Poranek Radia TOK FM.
Parlament Europejski dzisiaj zawitał do nas osobą Joanny Senyszyn, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Oj, ten klimat to szkodzi kobietom.
Dzień dobry.
Rzeczpospolita napisała rację dzisiaj w gazecie. Pisze o rezolucji Parlamentu Europejskiego, że chce połączyć walkę z dyskryminacją ze względu na płeć z walką <laughs> z globalnym ociepleniem. Rzeczpospolita się nabija z tego, ile wlezie. I tytuł Klimat szkodzi kobietom. I proszę, już kaszel.
Znaczy może nie tyle ze zmianami klimatycznymi, nie tyle z globalnym ociepleniem, tylko przede wszystkim z klęskami żywiołowymi. Są dane statystyczne, które mówią, że 70% ofiar klęsk żywiołowych to kobiety. Kobiety są słabsze i gorzej im się wiedzie. W związku z tym w pierwszej kolejności padają ofiarą klęsk żywiołowych kobiety właśnie i dzieci. I dlatego, kiedy mówimy o zmianach klimatycznych, o klęskach żywiołowych i o walce z nimi, to warto mieć na uwadze ten aspekt płci. Oczywiście tacy politycy pisowscy jak pan Szymański to zawsze się będą z tego wyśmiewać, dlatego że oni by chcieli tylko się pomodlić, krzyż powiesić w Parlamencie Europejskim. No o sprawach kobiet to najlepiej nie rozmawiać, dlatego że to są sprawy niewygodne. No przecież również politycy PiS-u, ale także Platformy i PSL-u nie popierają rezolucji przeciwko przemocy wobec kobiet, nie popierają rezolucji o równości kobiet i mężczyzn, dlatego że tam jakieś zapisy im się nie podobają, no w ogóle równość im się nie podoba kobiet i mężczyzn. A więc tutaj także część nie poparła, ale większość poparła, no bo większość rozumie te zależności.
Ja jestem chyba w tej mniejszości, która jeszcze nie rozumie. Bez sprawiedliwości w dziedzinie klimatu nie da się osiągnąć prawdziwej równości płci. Panie profesor, o co chodzi?
Znaczy to jest takie sformułowanie oczywiście o charakterze w pewnej mierze ideologicznym. No to tak samo, jeżeli nie wyeliminujemy przemocy wobec kobiet, to nie osiągniemy równości płci. Jeżeli nie dojdziemy do tego, żeby kobiet była połowa w parlamentach i w rządach, to również nie będzie prawdziwej równości płci. No właśnie to wszystko jest ze sobą.
To rozumiem, ale co z tym klimatem? Jak <laughs> zrobić tak, żeby klimat był sprawiedliwy dla kobiet i dla mężczyzn, żeby był jednaki?
Znaczy to nie o to chodzi, żeby klimat był sprawiedliwy, tylko żeby uwzględniać ten aspekt. No co to znaczy? Jeżeli decydują o wszystkim mężczyźni, to właśnie kobiety mniej zarabiają, kobiety są, nie no, znaczy no w jakiejś mierze pewnie też, ale przede wszystkim kobiety łatwiej tracą pracę, w związku z tym mieszkają w gorszych warunkach.
Jest im zimniej od tego, tak? Nie stać je na czapki, na ciepłe buty.
No my może tego w naszym klimacie to nie odczuwamy, no ale tam na przykład, gdzie są trzęsienia ziemi, to właśnie głównie kobiety i dzieci mieszkają w takich domach, które bardziej są narażone na uszkodzenia czy wręcz zniszczenia przez huragany, przez powodzie. No i o to właśnie chodzi, że jeżeli kobiety w ogóle będą korzystały z pełni praw i będą tyle samo zarabiać za taką samą pracę, no to będą mniej narażone. Po prostu no, nie można zaprzeczać danym statystycznym. Jeżeli 70% ofiar klęsk żywiołowych to są kobiety, to znaczy, że te klęski żywiołowe bardziej dotykają kobiety, a więc trzeba zrobić coś, żeby temu przeciwdziałać. W rezolucji nie ma konkretnych zaleceń, co można zrobić, dlatego że to wymaga bardzo szczegółowych badań i zastanowienia się.
To zdjęła mi już pani to pytanie, bo chciałem zapytać, co można zrobić?
No właśnie będziemy się nad tym zastanawiać.
Że...
Rezolucja jest takim pierwszym krokiem. Teraz powinny być, bo tak mówimy w rezolucji, bardzo dokładne badania, które powiedzą, no co, w jakich dziedzinach kobiety są najbardziej narażone, gdzie jest największe zagrożenie właśnie dla kobiet, gdzie jest to zagrożenie związane z płcią. No bo na przykład wiadomo, że przy przemocy domowej, no to widać wyraźnie. 90 ponad procent ofiar przemocy domowej to są kobiety i dzieci, a niecałe 10% mężczyźni.
No tak, ale czy z ofiarami powodzi w Polsce jest podobnie? Chyba niestety sprawiedliwie ona zbiera żniwo.
To znaczy akurat rzeczywiście w Polsce sytuacja jest nieco inna, dlatego że również ta różnica w poziomie życia kobiet i mężczyzn w Polsce nie jest tak duża jak w krajach rozwijających się. A z kolei te ogromne huragany, powodzie, tsunami dotyczą w większej mierze krajów rozwijających się. Natomiast to są pewne trendy, które Parlament Europejski wskazuje. Przecież rezolucje to nie mają charakteru legislacyjnego, to znaczy tam się nie mówi ani dokładnie, co trzeba zrobić, ani to nie obowiązuje. To raczej, znaczy nie, no to ma taki wymiar w pewien sposób wskazujący tendencje.
Czyli to takie sobie po prostu napisać, żeby dziennikarze mieli używanie. To miłe z ich strony.
A więc mówimy, że na te aspekty trzeba zwrócić uwagę, bo do tej pory nie zwracano uwagi, a to jest istotne. No z tym, że trzeba tutaj taką miarę zachować, dlatego że kiedy właśnie Polacy bardzo chcieli, aby była rezolucja na temat pomocy powodzianom, no to wtedy wychwalaliśmy rezolucję pod niebiosa i mówiliśmy, jaka to rezolucja jest ważna, jak to dobrze, że parlament taką rezolucję podjął. A kiedy to dotyczy takich tematów drażliwych, jak właśnie równość kobiet, przemoc wobec kobiet, to już słyszymy z tej prawej strony sceny politycznej, ale właściwie te rezolucje to nie mają żadnego znaczenia, to po co je podejmować? No to albo mają znaczenie, albo nie mają znaczenia. Ja bardzo się cieszę, że ta rezolucja została podjęta, dlatego że właśnie po raz pierwszy zwrócono uwagę na takie aspekty, które już w statystyce są widoczne, a na które w ogóle do tej pory nie zwracano uwagi. No i wiadomo, że to jest związane także z udziałem kobiet w rządzeniu. Jeżeli kobiet będzie więcej, to one będą zwracać uwagę na to właśnie, żeby nie tylko budować na terenach zagrożonych na przykład tsunami, żeby nie tylko bezpieczne budować puby, w których przebywają mężczyźni, ale żeby również więcej pieniędzy przeznaczyć na przedszkola i żeby te przedszkola były w sposób bezpieczniejszy budowane, żeby dzieci, które są w przedszkolach, były mniej zagrożone.
Może zróbmy taki kompromis, że problem jest chyba ważny, chociaż być może niektóre sformułowania są niepoważne.
To znaczy przede wszystkim niektóre sformułowania tutaj też nie zawsze jest zręczne tłumaczenie, dlatego że w różnych językach różne słowa inaczej brzmią, mają nieco inny sens.
Mogą być interpretowane jako niepoważne.
No i czasem rzeczywiście są wręcz humorystyczne tłumaczenia. Wszystko zresztą można oczywiście obśmiać, tylko że trzeba się zastanowić, czy warto. Są pewne sprawy ważne, które można doprowadzać do absurdu, a może trzeba się nad nimi właśnie zastanowić.
Zastanówmy się nad Włodzimierzem Czarzastym. To bardzo sprawny biznesmen. Pojawia się pytanie, czy na czele struktur lewicy powinien stać sprawny biznesmen. Tak pytała Katarzyna Piekarska, no, osoba pokonana kilkoma głosami w walce o przewodniczącego SLD na Mazowszu, więc też mogła trochę emocjonalnie mówić, ale ostygła, ostygła, przyszła do TOK FM-u i tak właśnie powiedziała. Pani co uważa? Dobrze, że biznesmen Czarzasty przewodzi ważnemu bastionowi lewicy.
Kiedyś uważało się, że dyrektorem szpitala powinien być lekarz, a teraz uważa się, że to powinien być dobry ekonomista albo prawnik, a w każdym bądź razie na pewno ktoś, kto potrafi zarządzać szpitalem jako firmą. Myślę, że tak samo jest z partią. To nie ma znaczenia.
Widzi pani, ktoś złośliwy zapytał, bo jakiego typu szpital ma pani na myśli, mówiąc o SLD, ale ja o to nie zapytam.
Nie, no to taki, który właśnie spowoduje gwałtowne ozdrowienie wszystkich członków.
I menadżer Czarzasty, myśli pani, pomoże wam, czy nie pomoże?
Znaczy, to się dopiero okaże. Połowa delegatów uznała, że będzie właśnie bardzo dobrze kierował partią, a druga połowa miała wątpliwości, tam kilka głosów zadecydowało. No a jak będzie, to się dopiero okaże. Natomiast nie dyskwalifikowałabym nikogo z racji jego zawodu czy umiejętności. No przeciwnie, wszystkie umiejętności raczej należy cenić, jeżeli ktoś takowe posiada. Raczej bardziej bym się martwiła, gdybym usłyszała, że osoba, która niczego w życiu nie osiągnęła, niczego nie potrafi, została szefem.
<laughs> Rozumiem. A dlaczego tak mało pań startowało w wyborach jakby to w ogóle chyba tylko dwie w całej Polsce próbowały zostać, trzy, no to próbowały zostać szefami wielkich struktur SLD, to akurat jak na partię SLD to coś nie bardzo, może w ogóle parytecik wprowadzić, obowiązek zgłaszania kandydatury kobiecej z sali i koniec.
3. Znaczy mamy taki kwotę 35% wśród kandydatek, musi ich tyle być na stanowiska kolegialne, a więc do rad. Natomiast tutaj na przewodniczącego nie, nie, nie.
Ale jednak szefem to już powinien być mężczyzna, prawda? Bo on jest taki, ma chłodny umysł, analityczny.
No ja uważam, że szefem jak najbardziej powinna być kobieta, że przynajmniej w połowie powinny być kobiety. Jestem zmartwiona, że tak się nie stało, że tak mało było kandydatek i że w dodatku te kandydatki, które kandydowały, też nie zostały wybrane. No ale tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że w Sojuszu Lewicy Demokratycznej no gdzieś 80% członków to są mężczyźni. Mężczyźni no mają taką solidarność płci. Tutaj muszę mężczyznom pogratulować. Tak jak kobiety niekoniecznie głosują na kobiety, to mężczyźni, kiedy już przychodzi do wyboru na najwyższe stanowiska, to gdzieś ta solidarność płci się w nich odzywa. Także tutaj można powiedzieć, że wręcz bardzo dobre wyniki osiągnęły te kobiety, skoro tylko 2, 3 czy 4 głosy maksymalnie tutaj się rozbiło to, że nie zostały.
Może. Mimo że głosy kobiet poszły na mężczyzn, i tak kandydatki miały dobre wyniki.
Natomiast no, z tego co wiem, przewodniczący Miller też jest zmartwiony tymi wynikami, tym, że kobiety nie zostały tak w pełni docenione i chce, żeby był parytet wśród wiceprzewodniczących partii. Zobaczymy, co powie kongres. No, będzie 900 kandydatów, także tutaj także wśród nich większość mężczyzn, ale mam nadzieję, że mężczyźni dojdą do wniosku, że właśnie konieczny jest parytet, dlatego że kobiety i mężczyźni mają różne spojrzenie, no a jak widać również różnie reagują na klęski żywiołowe.
Może podczas głosowania wielu z nich wyjdzie na papierosa. Miejmy taką nadzieję. Joanna Senyszyn, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.